Robert Lewandowski, ikona polskiej piłki nożnej i kluczowy napastnik FC Barcelony, w obszernej rozmowie z hiszpańskim dziennikiem Mundo Deportivo rzucił nowe światło na swoją zawodową przyszłość oraz ewentualne plany dotyczące zakończenia imponującej kariery. W charakterystycznym dla siebie rzeczowym stylu 36-letni snajper podkreślił, że metryka nie odgrywa dla niego pierwszoplanowej roli, a jego fizyczna i mentalna dyspozycja pozwala z optymizmem patrzeć na nadchodzące wyzwania. Polak, który ma za sobą 3 sezony w bordowo-granatowych barwach, w trakcie których przyczynił się do zdobycia przez klub Mistrzostwa Hiszpanii oraz Superpucharu Hiszpanii, ma kontrakt automatycznie przedłużony na sezon 2025-2026. Stało się tak dzięki rozegraniu odpowiedniej liczby minut w poprzednich rozgrywkach, co potwierdza jego niezmiennie wysoką pozycję w zespole. W wywiadzie Lewandowski ocenił miniony sezon jako niemal idealny, co świadczy o jego satysfakcji z osiągnięć drużyny i własnego wkładu. Zapytany o perspektywy na kolejne lata, stanowczo stwierdził: "Mój wiek to tylko liczba, czuję się fizycznie oraz psychicznie bardzo dobrze i mogę grać co najmniej tak samo dobrze przez kolejny rok". Ta deklaracja z pewnością uspokoiła wielu fanów Dumy Katalonii, którzy liczą na jego bramki i doświadczenie. Jednak gdy rozmowa zeszła na temat tego, czy nadchodzący sezon będzie jego ostatnim w barwach Barcelony, Lewandowski uchylił rąbka tajemnicy, sugerując, że ostateczna decyzja może zależeć od wielu czynników. "Myślę, że mam wystarczająco dużo czasu, żeby zdecydować, co chcę robić po następnym sezonie", przyznał. "Mogę grać na tym samym poziomie, co w zeszłym sezonie, ale taki jest futbol. Jest jeszcze coś poza piłką nożną, co może ostatecznie zmienić to, co mam w głowie". Dodał w nieco enigmatyczny sposób, nie rozwijając, co dokładnie miał na myśli. Ta wypowiedź otwiera pole do spekulacji, czy chodzi o aspekty rodzinne, nowe wyzwania pozasportowe, czy może inne nieujawnione jeszcze plany. Polski napastnik szybko jednak powrócił do teraźniejszości, podkreślając swoje skupienie na najbliższych miesiącach. "Uważam, że teraz jest za wcześnie, żeby o tym myśleć. Mam trochę czasu na odpoczynek, a potem mam też czas na okres przygotowawczy i dobre przygotowanie się do sezonu. Jestem pewien, że fizycznie dam sobie radę", zapewnił. "Mamy kilka tygodni na przygotowanie się do sezonu. Bardzo dobrze się bawiłem, grając w tej drużynie, i jestem dumny, że mogę dla niej grać", powiedział. Na zakończenie rozmowy Lewandowski podzielił się również swoimi przemyśleniami na temat ewolucji współczesnego futbolu i przyszłości FC Barcelony. Zaznaczył, że w piłce nożnej potrzeba trochę czasu. Nie da się zmienić wszystkiego w ciągu jednego czy dwóch sezonów, aby osiągnąć stabilność. Zawsze potrzebny jest czas. Te słowa można interpretować jako wyraz zaufania do projektu sportowego katalońskiego klubu i cierpliwości w dążeniu do kolejnych sukcesów. Jasno z nich wynika, że Lewandowski widzi przed Barceloną owocną przyszłość, w której przynajmniej przez najbliższy rok zamierza aktywnie uczestniczyć. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.